Maszyna Gonçalo Feio zupełnie przejechała się po liderze tabeli, a Widzew przełamał się na wyjazdach. To był ekscytujący piątek z Ekstraklasą. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja nazywam się Hugo Braun i dziś zapraszam Was na standardowe podsumowanie piątkowych spotkań, tym razem w ramach 17. kolejki PKO Bank Polski Ekstraklasy. Co ciekawe, wczoraj rozpoczęliśmy ostatnią formalną kolejkę w ramach rundy jesiennej. Jeszcze za tydzień oczywiście będzie jedna kolejka, natomiast ona już formalnie nam rozpocznie rundę wiosenną. Natomiast wczoraj nie zabrakło emocji, oglądaliśmy dwa bardzo ciekawe spotkania, a więc najpierw Piast Gliwice Daniela Myśliwca zmierzył się z Widzewem Łódź, a następnie Radomiak na otwartym już w pełni stadionie Przystruga podejmował lidera tabeli z Zabrza. Bardzo serdecznie zapraszam na kilka słów na temat tych spotkań. Zaczynamy sobie standardowo chronologicznie, a więc od spotkania, które o godzinie 18 rozpoczęło się na arenie przy Okrzei w Gliwicach. Tam Piast, który kilka tygodni temu zastąpił Maxa Möldera Danielem Myśliwcem, grał z byłą ekipą tego drugiego szkoleniowca, więc oczywiście z łódzkim Widzewem. Natomiast Widzew, z którym to Myśliwiec żegnał się na początku bieżącego roku kalendarzowego, był jednak zupełnie inną drużyną niż ta, na którą ma być kreowana obecna ekipa dowodzona już przez trzeciego szkoleniowca w bieżącym sezonie, a więc Igor Jovićević. Jeśli chodzi o początek jego kadencji, to on przede wszystkim nie był obfity w najlepsze wyniki, czego także świadectwo oglądaliśmy przed tygodniem, kiedy to Widzew w niedzielny wieczór miał dość spore problemy w pojedynku z Koroną Kielce. Ten mecz także skutkował tym, że pauzowało dwóch zawodników powiedzmy wyjściowego składu, a więc Dion Gallapeni, a także Mariusz Fornalczyk. Obaj zawodnicy w konsekwencji czwartych żółtych kartek, no tyle, że Gallapeni obejrzał jednocześnie drugą kartkę w tamtym spotkaniu, a więc wyleciał z boiska. No to było spotkanie katastrofalne w wykonaniu Widzewa. Ja na ten temat nagrałem osobny odcinek, natomiast Igor Jovićević ze zmianami poszedł nieco dalej, a więc pojawiła się dwójka napastników, jeśli chodzi o wyjściowe ustawienie, czego jeszcze w bieżącej kampanii nie oglądaliśmy, a więc obok Sebastiana Bergiera pojawił się Andy Zeqiri, a więc taki piłkarz, który ma być kreowany na gwiazdę Widzewa, piłkarz z wielkim CV, wobec którego były gigantyczne oczekiwania, jednak dotychczas bardzo mocno rozczarowywał. Też co ciekawe, mieliśmy dwóch Albańczyków w środku pola, a więc obok Juliana Shehu wyszedł Lindon Selahi, pojawił się także Bartłomiej Pawłowski i powiedzmy, że z przymusu był Samuel Kozłowski, który to zastąpił wspomnianego już Lapeniego. W bramce także mieliśmy zmianę, a więc Veljko Ilić został zastąpiony Maciejem Kikolskim. Tutaj można powiedzieć, że kręgosłup drużyny został zupełnie przewrócony. Jeśli chodzi o drużynę Piasta, to ona w ostatnich spotkaniach za kadencji Daniela Myśliwca radziła sobie rewelacyjnie. Wygrała dwa wyjazdowe spotkania po 3-1 Oba, powiedzmy, że bardzo podobnie udane w wykonaniu mistrza Polski sezonu 18-19, więc przeciwko GKS-owi, to oczywiście lokalny przeciwnik, a także przeciwko Rakowowi Częstochowa, powiedzmy, że półsensacyjnie na boisku przy Limanowskiego. Natomiast my już przejdźmy do tego, co działo się w spotkaniu, które odbywało się na stadionie przy Okrzei. Też oczywiście pojawiła się bardzo liczna grupa kibiców Widzewa, którzy za podopiecznymi Igora Jowiczewicza, mam wrażenie, że wszędzie by pojechali, natomiast wyrazili upust swojej złości, swojego niezadowolenia na początku tego spotkania, kiedy pojawiły się dwa transparenty skierowane do zawodników ETS-u. Taki najbardziej klarowny przekaz dotyczył tego, że fani z Łodzi chcą, aby ich zawodnicy mieli na boisku jaja, co raczej jest pokrewne z tym, jak wypowiada się Igor Jovićević. Natomiast na boisku tego absolutnie nie było widać w meczach dotychczasowych. Tutaj powiedzmy, że było lepiej, chociaż początek tego spotkania należał w mojej opinii zdecydowanie do podopiecznych Daniela Myśliwca. Oni utrzymywali się przy piłce, oni stwarzali sobie bardzo groźne okazje, przede wszystkim na prawej stronie nie był wiatr, gdzie grał Jurka, który był bardzo groźny, a także prawy obrońca, więc Tumasi, który dośrodkowywał futbolówkę do napastnika, więc Germana Barkowskiego, ten oddał uderzenie dość zaskakujące dla Kikolskiego, natomiast były bramkarz Radomiaka poradził sobie z tym uderzeniem, interweniując kapitalnie na linii, ratując Widzew przed stratą gola. Piast miał kolejne sytuacje, natomiast Widzew opierał się na szybkich wypadach. Po jednym z nich zagrał Baena, a więc zawodnik, który w tym spotkaniu był bardzo aktywny, toczył wiele pojedynków na ziemi, był także kilkukrotnie faulowany przez przeciwników, o tym jeszcze powiem. Natomiast ta akcja spełzła na niczym, a Piast miał kolejną, bardzo groźną. Tym razem Barkowski fenomenalnie zgrał w tym spotkaniu napastnik Piasta. Podobał mi się bardzo w pierwszej połowie tego spotkania, natomiast uderzenie Lokilo było mocno niecelne. Ogólnie Piast doszedł do kilku bardzo dogodnych, mam wrażenie, w pierwszej połowie tego spotkania sytuacji, natomiast to Widzew zadał cios po tym, jak w polu karnym padł Angel Baena, który został sfaulowany przez Franciszka Placha. Mówił bramkarz Piasta Gliwice w przerwie, że istotnie był kontakt. Ja raczej przychylałbym się do decyzji z boiska Jarosława Przybyła o tym, że należał się Widzewowi rzut karny, który to bardzo pewnie egzekwował Sebastian Bergier. W pierwszej połowie spotkania Widzew raczej ograniczał się do bronienia, został zepchnięty, możemy powiedzieć, przez podopiecznych Daniela Myśliwca i to Igor Jovićević musiał gdzieś z okolic ławki rezerwowych wypychać czy to obrońców, czy całe ustawienie, całą formację nieco wyżej, a Widzew bez piłki grał, powiedzmy, w formacji 1-4-4-2, co było zaskakujące, czego raczej w tym sezonie nie oglądaliśmy. Piast Gliwice tworzył sobie kolejne sytuacje, bo właściwie bramka dla Widzewa była takim wyjątkiem od ogólnego obrazu pierwszej części tego spotkania, która toczyła się przede wszystkim na połowie, gdzie była bramka strzeżona przez Macieja Kikolskiego. Piast grał piłką, to był taki Piast Maxa Möldera, powiedzmy, Natomiast akcje były dynamizowane, był powiedzmy ten postęp z futbolówką i jednak ekipa gospodarzy docierała do pola karnego, natomiast to Widzew miał bardzo groźną sytuację. Po tym jak najpierw dośrodkowanie Baeny zostało zablokowane przez Lewickiego na wślizgu, a z rzutu rożnego nieźle bitego przez Bartłomieja Pawłowskiego futbolówka powędrowała do Zekiriego, który, jak przyznał w wywiadzie pomeczowym, nie widział do końca futbolówki i oddał bardzo nieporadne uderzenie właściwie tutaj. Być może nie możemy mówić nawet o uderzeniu, bo jednak napastnik, który był ostatnio powołany do reprezentacji Szwajcarii, zupełnie się nie zorientował w tym, gdzie futbolówka się istotnie znalazła i zmarnował sytuację, którą RTS sobie stworzył. Piast Gliwice próbował w międzyczasie tak zwanym ruszyć z kontrą. Była taka kuriozalna sytuacja, kiedy to Ricardo Visus próbował sfaulować zawodnika z piłką, a trafił w innego, to powiedzmy, że tak rykoszetem. Tutaj dostał inny piłkarz gliwickiego Piasta, natomiast sędzia Jarosław Przybył pokazał mu jak najbardziej zasłużoną żółtą kartkę, przez co Wisusa nie obejrzymy w kolejnym spotkaniu ligowym, ponieważ to był już czwarty kartonik, jaki obejrzał hiszpański środkowy obrońca w bieżącym sezonie. Jeszcze miał dwie bardzo groźne sytuacje Piast Gliwice. Właściwie w jednej były dwa strzały. Najpierw świetnie blokował Berger, to było po stałym fragmencie gry, uderzeniu już z obrębu pola karnego, a następnie Vallejo wybił piłkę w kosmos, tak to nazwijmy, po uderzeniu z powietrza i na tym zakończyliśmy pierwszą połowę tego spotkania, bardzo trudną dla podopiecznych Igora Jowiczewicza, natomiast powiedzmy, że charakterem oni zdołali wyjść na prowadzenie, a następnie się na nim utrzymywać, bardzo szczelnie broniąc. Tutaj akurat defensywę zdecydowanie musimy pochwalić, chociaż akurat w przypadku Macieja Kikolskiego być może nie było tak, jak tego niektórzy by oczekiwali, ponieważ miał on problem nie tylko z tym, że futbolówki często nie łapał, kiedy powinien to był czynić, natomiast także z grą nogami. No jeśli chodzi o jego statystyki dotyczące długich podań w całym spotkaniu, to jest 9 na 33 celnych piłek, to jest 27%. No wygląda to, no tak powiedzmy, że półpoważnie. Drugą połowę tego spotkania podopieczni Myśliwca chcieli rozpocząć od zadania ciosu, który dałby wyrównanie. Juande odnalazł się w kapitalnej sytuacji już w obrębie pola karnego, to była świetna pozycja, natomiast nie poradził sobie najlepiej z piłką, która do niego trafiła i ostatecznie nie zdołał nawet zagrozić bramce strzeżonej przez Kikolskiego. Widzew próbował zadać cios po kontrataku. Najpierw Bergier dogrywał do Zekiriego, który próbował pokręcić obrońcom, oddał uderzenie, które zostało zablokowane, następnie złapał je Plach. Szkoda było tej sytuacji z pewnością piłkarzom Widzewa, ponieważ kontra zapowiadała się bardzo groźnie. Później dogrywał świetnie Baena do Zekiriego, który oddał strzał głową i tak instynktownie Bergier próbował zmienić kierunek lotu piłki, natomiast ze strzałem poradził sobie Franciszek Plach, no ale przy uderzeniu Andiego Zekiriego chwilę później już nie miał żadnych szans. Bardzo powtarzalna akcja jak ta w pierwszej połowie. Kolejne dośrodkowanie Pawłowskiego z rzutu rożnego i tym razem Zekiri błysnął klasą. Też tutaj radość napastnika Widzewa była wymowna. Cała niemal Że drużyna do niego pobiegła. Widać wsparcie dla Zekiriego, który może być piłkarzem bardzo cennym dla Widzewa i istotnie w tym spotkaniu tak było. Następnie ten Daniel Myśliwiec przeprowadził trzy zmiany. No i tutaj, jeśli chodzi o drużynę gliwickiego Piasta, to nazwiska pojawiły się bardzo konkretne, więc mieliśmy meldunek Adriana Dalmau, Jorge Felixa, a także Leandro Sanki. Możemy zobaczyć, jakie to są nazwiska. Jeszcze na ławce mieliśmy czy to Chrapka, czy to Jakuba Czerwińskiego, co było artykułowane w komentarzu tego spotkania i naprawdę tutaj ja się zgadzam, że jednak dobrobyt, jeśli chodzi o Piast, jest dosyć spory, absolutnie ta ekipa nie zasługuje na to, aby figurować w strefie spadkowej. Myślę, że Daniel Myśliwiec poradzi sobie z problemami tejże ekipy, które niejako wygenerował jeszcze Max Mölder, natomiast ja uważam, że mimo wszystko poczynił on pewne fundamenty do tego, jak teraz Piast wygląda. No i Piast stworzył sobie kilka bardzo groźnych właściwie okazji, no przede wszystkim główną bronią były dośrodkowania, po jednym z nich świetnie poradził sobie Dalmau, zgrywał piłkę i ekwilibrystycznie próbował uderzyć Jorge Felix, jak w swoim stylu bardzo sprytnie, dobrze z uderzeniem poradził sobie Kikolski, jeszcze wybijał futbolówkę. Lindon Selahi, który w tym spotkaniu powiedzmy, że najbardziej widoczny nie był, natomiast jeśli chodzi o tego zawodnika, to ja bym wskazał to zdecydowanie na plus, że on w ogóle wychodzi w wyjściowym składzie Widzewa, jest w stanie grać w takim wymiarze i właściwie ze zmianami też zbytnio Igor Jovićević się nie śpieszył. Mieliśmy meldunek Szymona Czyża, który był, mam wrażenie, że ustawiony nieco niżej niż mogliśmy się tego spodziewać, ale Widzew także miał powiedzmy groźne sytuacje, jeśli chodzi o drugą część tego spotkania. Była próba Sebastiana Bergiera po niezłym opanowaniu piłki. Futbolówkę przyjął i tak próbował pocelować, jak niegdyś Antoni trafił dla Realu Betis. Nie wiem, dlaczego to przywołałem, skoro Brazylijczyk uderzył z drugiej strony, trafił wówczas w samo okienko. To jedna z najpiękniejszych bramek, jakie widziałem chyba w tym roku kalendarzowym. No i tutaj Bergier próbował to odtworzyć, powiedzmy, że pomylił się znacznie, no bo kilka metrów futbolówka minęła bramkę. Była kolejna sytuacja, tutaj zagrywał Sebastian Bergier do Andiego Zekiriego, też takie altruistyczne zachowanie, a napastnik reprezentacji Szwajcarii trafił w rękę obrońcy Piasta Gliwice. No tyle, że wcześniej piłka odbiła się od biodra, a tam sędzia podniósł chorągiewkę, co ciekawe asystent. Natomiast jak widzieliśmy na powtórce, spalonego nie było, ale ze względu na taką regulację w przepisach gry w piłkę nożną rzutu karnego nie było. Widzew starał się uśpić to spotkanie i trzeba przyznać, że naprawdę bardzo dobrze mu się to udało, bo Piast następnie stał się nieporadny, nie potrafił sobie stworzyć groźnych sytuacji. Być może było jeszcze jedno uderzenie, ale to dużo wcześniej. Sanki głową. Ogólnie jeśli chodzi o zmienników, to oni całkiem nieźle się spisali, tak paradoksalnie, ale Piast, jeśli chodzi o ogół, nie potrafił zagrozić. W samej końcówce jeszcze Jirka próbował dośrodkowanie z rzutu wolnego, ono było bardzo konkretne, jeszcze było uderzenie Dziczka z woleja, ale też bardzo niecelne, a Widzew mógł imponować pracą bez piłki, bardzo szybkim powrotem, niezłą organizacją, jeśli chodzi o grę w defensywie i także tym, że w 85 minucie Bartłomiej Pawłowski ruszał do pressingu, jakby właściwie na boisku był kilka minut, a on niemal całe spotkanie na nim spędził. Też Klukowski zameldował się na boisku, jak najbardziej pozytywna zmiana byłego piłkarza Pogoni Szczecin, no i kibice Widzewa zaczęli śpiewanie w okolicach 80 minuty. Byli bardzo głośno, a podopieczni Igora Jovićevicia dopisali do swojego konta.
Trzy bardzo cenne punkty, no bo jednak tutaj niejako strefa spadkowa im groziła po tej ostatniej fatalnej serii. To było świetne spotkanie, jeśli chodzi o defensywę. Mało Widzew zachowywał czystych kont w tym sezonie, a teraz to się udało. No przede wszystkim wcześniej to były spotkania domowe, właściwie wyłącznie, a tutaj jak najbardziej udało się zrealizować. Mam wrażenie, że większość założeń Igora Jovićevicia. Współpraca Bergiera z Zeqirim może budzić wrażenie, chociaż w pierwszej połowie to było właściwie kilka podań. Tutaj w drugiej części oglądaliśmy zagrożenie kreowane z udziałem tych dwóch zawodników Bayerna. Mam wrażenie, że wszystko to genialnie uzupełnił Bartłomiej Pawłowski w tym spotkaniu. Pokonał największy dystans. Ogólnie jeśli chodzi o Widzew, to było 120 km przebiegniętych, zdecydowanie więcej niż Piast. No i to też w znacznym stopniu przyczyniło się do tego, jak to spotkanie wyglądało. Też na tle bardzo silnego przeciwnika, no bo jednak Piast od początku także chciał narzucić swoje warunki, czy to Sanka, czy to Jirka byli takimi zawodnikami, którzy zdecydowanie na plus taki mecz mogą zaliczyć. Też jeśli chodzi o Germana Barkowskiego, no to zawodnik, który notuje 6 kontaktów w polu karnym przeciwnika, czy to zgranie, czy to strzał, był piłkarzem bardzo użytecznym w rozegraniu. No i Jirka, mam wrażenie, że jest takim zawodnikiem, na którego możemy patrzeć z podziwem. Wielka szkoda wręcz, że Piast przegrywa takie spotkanie, ponieważ tutaj jeśli chodzi o indywidualne elementy, także jeśli chodzi o plan, mam wrażenie Daniela Myśliwca, to bardzo wiele się zgadzało. No i Jirka w tym spotkaniu jako ofensywny piłkarz ma ponad 80 kontaktów z piłką, gdzie najlepszy wynik zakręcił się w okolicach 90 i co ciekawe, znalazłem taką statystykę, 36 prób podania właściwie w trzecią tercję, 23 z nich udane. To jest i tak najlepszy wynik, no jeśli chodzi o próby podań, no to tutaj możemy powiedzieć, że Jirka zupełnie zdeklasował konkurencję, no bo drugi najlepszy wynik to jest ponad 20, także jeśli chodzi o drużynę Piasta, to mam wrażenie, że i tak bardzo wiele pozytywów może Daniel Myśliwiec wyciągnąć z tego spotkania. Zabrakło przede wszystkim skuteczności, też było ponad 20 strzałów, bodajże 23 oddała ekipa gospodarzy, także może zdecydowanie zgrzytać zębami, ale Widzew może być bardzo zadowolony z tego spotkania, jeśli chodzi o mecze wyjazdowe w tym roku, to ze zwycięstwami nie jest najlepiej. Pamiętamy zresztą pierwszy mecz za kadencji Żeljko Sopicia właśnie przeciwko Piastowi, też wygrany na wyjeździe, bardzo podobne okoliczności. Natomiast teraz jeśli chodzi o Igora Jovićevicia, to do końca tego roku pozostałe dwa spotkania i mam wrażenie, że to będą kolejne bardzo trudne egzaminy, no bo już w najbliższym tygodniu jest oczywiście mecz w ramach STS Pucharu Polski przeciwko Pogoni Szczecin na wyjeździe ogólnie. Już widzę w sercu Łodzi nie zagra, no ale kibice tutaj troszkę radości na sam koniec od swojej ekipy, powiedzmy, mogli dostać i odwdzięczyli się naprawdę bardzo głośnym śpiewem. Też jeśli chodzi o kibiców Piasta Gliwice, to ich podobno dawno tylu przy Okrzei nie było, także bardzo ciekawe spotkanie na otwarcie tej kolejki. Przejdźmy wreszcie do tego, co wydarzyło się w ramach Super Piątku, a więc o godzinie 20:30 wybrzmiał pierwszy gwizdek ostatniego w tym roku spotkania, które miało miejsce przy Struga. Natomiast to było w Radomiu absolutne święto, ponieważ wreszcie stadion Radomiaka został otwarty w całości, były 4 trybuny. No i niedawno, powiedzmy, że z podobnym zjawiskiem mieliśmy do czynienia przy okazji stadionu w Zabrzu. Dzisiaj gościem oczywiście Była drużyna Górnika, która liderowała tabelę. Co ciekawe, na konferencji przed spotkaniem z 14-krotnym mistrzem Polski Gonzalo Feio został zapytany o to, czy lubi chałkę. Następnie dostał także od Szymona Janczyka ten przysmak i jak widać zdecydowanie to poskutkowało, bo Gonzalo Feio przed tym spotkaniem opracował coś, czego mało kto się spodziewał, a więc Kapita został przesunięty na drugie skrzydło, natomiast Michał Gaszparik musiał mierzyć się także z niełatwymi wyborami, ponieważ zabrakło chociażby Jarosława Kubickiego i co ciekawe Young Jun Go zagrał w środku pola. To było dla mnie bardzo niespodziewane. Podobnie oglądaliśmy Matusza Kmeta czy Kryspina Szcześniaka, czyli tych zawodników się nie spodziewaliśmy. Maksym Chłań usiadł na ławce rezerwowych i od początku tego spotkania Górnik miał spore problemy. Radomiak był taką ekipą, która była wypełniona z pewnością energią kibiców, którzy odśpiewali jakże uroczysty hymn ekipy zielonych przed rozpoczęciem tego spotkania. Rafał Wolski był takim zawodnikiem, który absolutnie królował na początku tego spotkania. Była także dość spora aktywność Kapity i właściwie Górnik od samego początku miał z tym gigantyczne problemy. Tutaj w środku pola był dosyć spory problem i ja już na samym początku chciałbym wskazać, że Gonzalo Feio zastosował taki manewr, który mi przypomina to, co widziałem, kiedy to Górnik grał z Motorem Lublin, żeby tutaj do środka pola niejako dodać jeszcze jednego zawodnika, który też poniekąd był rotacyjny na przestrzeni tego spotkania i zupełnie zneutralizować Patryka Hellebranda, chociaż akurat środkowy pomocnik, który niedawno grał w barwach reprezentacji Czech, oddał dwa strzały lewą nogą z dystansu. One były niecelne, ale to wydarzyło się już zdecydowanie po tym, jak Radomiak zdobył dwa gole. To właściwie miało miejsce na przestrzeni niemal całej pierwszej połowy tego spotkania i ja się gdzieś łudziłem, że Górnik Zabrze będzie w stanie odpowiedzieć. Natomiast od samego początku, powiedzmy przez pierwsze 10 minut tego spotkania, to był mecz bardzo żywy. Już na samym początku Ousmane Sow oddał uderzenie, natomiast ono było kompletnie niegroźne, a Radomiak zadał pierwszy cios po tym, jak katastrofalnie, to nie raz w tej akcji zachował się Kryspin Szczęśniak, a kiedy piłkę otrzymał kapitał, o którym tutaj już powiedziałem, to przełożył zarówno Kryspina Szczęśniaka, jak i Janżę w taki sposób, który absolutnie obnaża defensorów Górnika Zabrze, absolutnie im nie przystoi i pokonał bramkarza Górnika Zabrze, a więc Marcela Łubika bez problemu skrzydłowy Radomiaka, zachowując zimną krew. Co ciekawe, tutaj uderzał lewą stopą, z której powiedzmy, że kapita nie słynął. To był kolejny wielki moment Kapity przed radomską publicznością za kadencji Gonzalo Feio. Mam wrażenie, że też kilkanaście procent do swojego potencjału dostał, natomiast Radomiak wcale nie planował się zatrzymywać. Rafał Wolski kilku właściwie zawodników minął w jednej akcji, także oni zostali kompletnie sparaliżowani, natomiast tam wreszcie doszło do takiego minimalnego chociażby oporu ze strony zawodników Górnika Zabrze, no bo ponownie byłaby to taka akcja, która absolutnie by nie przystawała do tego, jak Górnik radził sobie jednak w pozostałych spotkaniach w tym sezonie. Ostatecznie Wolski zagrywał do Grzesika, który został wyrzucony już do linii końcowej. Właściwie Radomiak stwarzał zagrożenie, chociaż Balde tutaj powiedzmy, że nieco chciał przeszkodzić swoim kolegom z drużyny taką absurdalną symulką w obrębie szesnastki. Sędzia jak najbardziej słusznie to wychwycił, dosyć szybko obejrzał za to ofensywny piłkarz Radomiaka żółtą kartkę. Górnik Zabrze, kiedy przejął futbolówkę, to miał ją dosłownie przez minutę Radomiak broniący bardzo szczelnie formacją 1-5-3-2, co absolutnie neutralizowało, tak jak powiedziałem, potencjał Górnika Zabrze w środku pola. No nie było także Ambrosa, tutaj mówiłem już o Kubickim, którego brak był bardzo widoczny. No kilka kolejek temu pauzował Patryk Hellebrand, konkretnie dwa właściwie super piątki temu, bo Górnik ostatnie trzy spotkania gra w piątki i właściwie w każdym z nich stracił punkty, no bo to był mecz najpierw fatalny przeciwko KGHM Zagłębiu, później bardzo dobre zawody w mojej opinii piłkarsko przeciwko Wiśle, no i tutaj była to jednak absolutna kompromitacja, była wrzutka Josemy, z którą bez problemu poradził sobie były bramkarz Górnika, a więc Filip Majchrowicz. Natomiast jeśli chodzi o Zielonych, to oni mieli kolejne sytuacje, było bardzo ciekawe zagranie, ale w ostatniej chwili interweniował Matusz Kmet, uprzedzając niejako Jana Grzesika, który grał w tym spotkaniu, też powiedzmy tak na pół gwizdka, bo on dopiero o 20:10 ustalił z trenerem najpewniej Gonzalo Feio, że wystąpi w tym spotkaniu, tak mówił w pomeczowym wywiadzie. Natomiast Radomiak po raz drugi w tym spotkaniu wpakował futbolówkę do bramki i była zagrana w kierunku Mauridesa, ten niejako zmusił Kryspina Szcześniaka do posłania piłki do własnej bramki, no tyle, że wcześniej nastąpił faul napastnika Radomiaka i jak najbardziej słuszna interwencja duetu Marciniaków na Warza, więc Szymona, a także Tomasza. To było błyskawiczne, naprawdę wielkie tutaj brawa dla sędziów VAR za tak sprawną interwencję. Bramka została jak najbardziej słusznie odwołana przez sędziego Kochanka. Mieliśmy kolejne właściwie akcje ofensywne Radomiaka. Był strzał z dystansu z Jełatary i wreszcie było trafienie na 2-0 po tym jak z dystansu uderzył też piłkarz, którego zdecydowanie musimy wyróżnić, o tym jeszcze powiem, a więc Roberto Alves. Kryspin Szczęśniak po raz kolejny złamał linię spalonego, podobnie jak przy tym golu na 0-1 i tym razem z Jełatara pokonał Marcela Łubika, który już był zupełnie bez szans, to tutaj ewentualnie mógł nieco więcej zrobić bramkarz naszej młodzieżówki. Natomiast przede wszystkim strata Kamila Lukoszka w tej sytuacji, no to był jakiś absurd. Następnie miał pretensje, to jak najbardziej uzasadnione Erik Janża, natomiast rozegranie Radomiaka zupełnie rozregulowało to, co działo się przed polem karnym. Przede wszystkim trzeba mieć pretensje tutaj do zawodnika, który futbolówkę stracił, ale także o to, że Alves mógł zrobić właściwie co chciał. No, kiedy on zaliczał kolejne kontakty z piłką przed strzałem, to ja łapałem się za głowę na to, jak wyglądała defensywa Górnika Zabrze. Z boiskiem pożegnał się Szczęśniak, najpewniej ze względu na uraz, chociaż gdyby nie to, to ja też bym się zdecydował tutaj na zdjęcie. Przypomnę jednak piłkarza, który był powołany do reprezentacji Polski, ewentualnie jeszcze można tutaj drugie takie nazwiska, więc Lukoszek dołożyć, chociaż on spędził na boisku zdecydowanie więcej minut, ale po wejściu Maksyma Chłania za Szcześniaka nastąpiła zmiana formacji i rzeczywiście Górnik Zabrze nieco przyspieszył. Wówczas były te strzały Hellebranda, był także bardzo ciekawy dribbling Chłania, kiedy to piłka trafiła do Soła, natomiast bardzo niewiele z tego było. Był też faul na Hellebrandzie przed polem karnym, z rzutu wolnego uderzał Erik Janża, bardzo niewiele pomylił się kapitan Górnika Zabrze i też niewiele mylił się Jan Grzesik po tym, jak już w doliczonym czasie gry pierwszej części spotkania Alves wrzucił z rzutu wolnego, świetnie przedłużył Maurides, który pracował dla drużyny, chociaż powiedzmy, że nie był widoczny w takim stopniu, jak z pewnością większość kibiców zielonych by tego oczekiwała, no i Grzesik trafił w boczną siatkę, no ale do przerwy Radomiak prowadził 2-0 i było to jak najbardziej zasłużone. Jeśli chodzi o sam początek drugiej części tego spotkania, to Marcel Łubik popełnił niemalże kolejny kardynalny błąd, jeśli chodzi o ten sezon, taki wynikający najpewniej z braku koncentracji, a więc przyjmował piłkę, jednak zrobił to na tyle nieumiejętnie, że ona zmierzała w kierunku jego bramki, zatrzymał ją ostatecznie, powiedzmy, że w dość spokojny sposób, około pół metra, być może metr od linii bramkowej, ale powiedzmy, że mogło tutaj troszkę ciśnienie kibicom Górnika skoczyć, a na pewno tak było chwilę później, kiedy to na drugą żółtą kartkę, w mojej opinii, zapracował sobie Kamara. Dla mnie to jest kompletnie niezrozumiała decyzja arbitra. No tutaj pytanie, w którą stronę to spotkanie mogłoby pójść, gdyby środkowy pomocnik, bardzo istotny, bardzo też przydatny w tym spotkaniu dla Zielonych, obejrzał drugie napomnienie, w konsekwencji by został wykluczony. Natomiast Radomiak zadał kolejny cios i tutaj też kompletnie niezrozumiałe zachowanie, jeśli chodzi o piłkarzy 14-krotnych mistrzów Polski. Kapita świetnie zorientowany w sytuacji, zagrywa do Mauridesa, ten właściwie ma korytarz, mógł zrobić co chciał, mógł się zapytać Marcela Łubika, jak chce <laughs> zostać pokonany, a zrobił to chyba w najlepszy możliwy sposób, a więc przerzucając bramkarza polskiej młodzieżówki. No absolutnie widowiskowe wykończenie, jeśli chodzi o Mauridesa. Radomiak się nie zatrzymywał. Sytuacji w drugiej połowie było tyle, że ciężko mi jest pamiętać. Ja oczywiście dysponuję notatkami. Pamiętam tutaj wejście Tapsoby, zawodnika, który był bardzo aktywny też jeśli chodzi o Roberto Alvesa. To były kolejne bardzo ciekawe uderzenia, no i wreszcie trafił Szwajcar fenomenalnie na 4-0. Już w tej akcji mam wrażenie, że wcześniej mógł paść gol dla podopiecznego Salofejo, ale wykończenie Alvesa też było tutaj, można powiedzieć, opatrzone rykoszetem od Erika Janży. Było sporo szczęścia, ale Radomiak jak najbardziej zasłużenie podwyższył prowadzenie i dążył po gola numer 5. Tutaj zdecydowanie był bliżej tego, aby zdobyć bramkę. Jan Grzesik w wywiadzie, o którym już tutaj powiedziałem, pomeczowym, powiedział, że w drugiej części tego spotkania Radomiak grał słabiej. Dla mnie absolutnie nie. Dla mnie tutaj Zieloni oddali tylko futbolówkę Górnikowi Zabrze, no bo jeśli chodzi o stwarzane sobie sytuacje, to nie było jakiegoś wielkiego deficytu, a Górnik Zabrze oddał 3 strzały i 0 celnych w drugiej części tego spotkania. XG na poziomie 0,12, no to można powiedzieć, że jest taka wartość, no średnio poważna. Jeszcze było jedno niecelne uderzenie Alvesa, no bo bramka na 4-0 padła na 30 minut przed końcem tego spotkania. Tutaj trzeba było się modlić, w mojej opinii, ze strony Górnika Zabrze, żeby tylko taki najmniejszy wymiar kary został tego dnia Górnikowi przyznany przez maszynę Gonzalo Feio, a sytuacje były kolejne. Wszedł Mario Barro, co ciekawe, na pozycję skrzydłowego. Była taka jedna bardzo widowiskowa akcja Steve'a Kinga, kiedy on ograł kilku przeciwników i były też świetne interwencje Łubika, kiedy to uderzał Alves z dystansu, a następnie jeszcze Tapsoba. Po stronie Górnika Zabrze na boisku pojawił się Abdullahi Abdullahi czy Bastien Doniono, gdy tutaj Górnik Zabrze chce gonić akurat meldunkiem Francuza, który grał jeszcze niedawno w rezerwach Górnika Zabrze, to ja raczej tego zbyt poważnie nie jestem w stanie potraktować, chociaż Donio akurat jest takim piłkarzem bardzo młodym, on może rokować, on akurat w tym spotkaniu powiedzmy, że notował dość sporo kontaktów z piłką, natomiast wyraz twarzy, no między innymi Sondre Liseta, który był pokazywany w realizacji, No, wydaje mi się, że mówił wszystko na temat tego spotkania. Górnik oczywiście pozostaje liderem, a Radomiak doskoczył do czołowej czwórki. W tym momencie na czwartym miejscu są podopieczni Gonçalo Feio i tutaj speaker po ostatnim gwizdku wykrzyczał bardzo głośno imię Portugalczyka, a cały stadion dokończył nazwiskiem. Jeśli chodzi o mecze domowe, to bilans w dwóch spotkaniach to jest 7-0. Mam wrażenie, że każdy piłkarz Radomiaka w jakimś stopniu przyczynił się do tego, że tak wysokie zwycięstwo udało się odnieść nad liderem tabeli. No, a jeśli chodzi o Górnik, no to tutaj bardzo wiele rzeczy nie funkcjonowało. Właściwie możemy powiedzieć, no, że poniekąd nie funkcjonowało nic. Ewentualnie jeśli chodzi o Patryka Hellebranda, to były pewne starania, natomiast on też czasami notował bardzo niepotrzebne straty, kiedy to raz wszedł między dwóch przeciwników, no ale on mam wrażenie, że był do tego niejako zmuszony i tutaj te zmiany, tak jak wskazałem, w postaci czy to Dzięgielewskiego, czy to także Maksymiliana Pingota, nie wiem do końca co miały na celu, no ale Górnik absolutnie się rozsypał. No i jeśli chodzi o Gonçalo Feio, to tutaj ewidentnie widzieliśmy zagrywkę taktyczną. Był Mateusz Stolarski, co ciekawe, na trybunach tego spotkania, także mógł tutaj być pod wrażeniem swoją drogą kiedyś jego współpracownika, właściwie przełożonego, jeśli chodzi o Motor Lublin, którego obecnie jest trenerem, który zagra w poniedziałek przeciwko Legii Warszawa. Też niesamowicie ekscytujące spotkanie, a my patrzymy na tabelę tutaj po tym moim nieco dłuższym wywodzie, no ale absolutnie się mi to w głowie nie mieści, jak Górnik wyglądał, tak jak powiedziałem, a w tym momencie 3 punkty przewagi nad Jagiellonią i to się nie zmienia. Już w niedzielę Jagiellonia zagra w Lubinie przeciwko KGHM Zagłębiu. I ja się na to spotkanie wybieram, także w poniedziałek zapraszam Was bardzo serdecznie na vloga z rywalizacji, jednak powiedzmy, że takiej quasi hitowej, jeśli chodzi o 17. ostatnią w rundzie, tak jak powiedziałem, formalnej jesiennej PKO Bank Polskiej Ekstraklasy. Dajcie znać w komentarzu, co myślicie na temat zwycięstw, czy to Widzewa, czy to ekipy Gonçalo Feio. Ja już niegdyś film kończyłem, także Gonçalo Feio jest wielki. No i dzisiaj muszę powiedzieć coś podobnego, ponieważ tutaj był widoczny jak najbardziej plan taktyczny, tak jak wskazałem, portugalskiego szkoleniowca. Ja takie zwycięstwa mam wrażenie, że najbardziej cenię w futbolu. Bardzo serdecznie jeszcze raz dziękuję, życzę Wam miłej soboty. Do zobaczenia jutro. Cześć!